Proszę Państwa, w poprzednim filmiku trochę pomyliłem. Nazwałem tamte dzwony pod aktem zawierzenia światu Bożego Miłosierdzia dzwonami yy, Miłosierdzia, a to są wszystko teraz głównie dzwony nadziei. Tu mamy właśnie jeszcze jeden po drugiej stronie pod pięknymi kwiatami dzwon nadziei dla świata i każdego człowieka. Tu pisze dzwon nadziei dla świata i każdego człowieka. I tu jest jeszcze drugi dzwon. O, pokażę całość. Pięćdziesięciolecie pracy ludwisarskiej pana Michała Woźniaka z Przemyśla, ofiarowany w siedemdziesiątym dziewiątym roku Janowi Pawłowi drugiemu. Tutaj widać właśnie, tutaj, że Jan Paweł drugi jest tutaj ujęty w tym. I tu jest właśnie ten, ten dzwon, to pięćdziesięciolecie pracy pana Michała Woźniaka. Proszę bardzo. A tu jest właśnie z innej troszkę perspektywy ten ołtarz główny z tymi krzewami rozwianymi. No to jeszcze tutaj jest Matka Boska Ostrobramska, pod którą się tutaj właśnie na tym stoliku święci dewocjonalia. I tu są obok wotów, prawda, licznych, są również palące się y, świeczki na cześć Bożego Miłosierdzia z licznymi prośbami, a tu widać kolejne stacje Drogi Krzyżowej. No to jeszcze taką zrobię małą, małą migawkę. Tam do tyłu widać główne wejście, ale jeszcze z frontu tutaj krzyż i ołtarz, prawda, jak przy którym się odprawia, i widok ołtarza głównego na wprost z obrazem Bożego Miłosierdzia, siostry Faustyny i Jana Pawła drugiego. To na tyle. Amen.